Poniedziałek, 21 września, Karolina Paras, zapraszam na informacje piotrkowskie. Popatrzmy, co w dzisiejszym wydaniu. W informacjach sprawdzimy, co piotrkowianie sądzą o piotrkowskiej wodzie. Powiemy też o wydarzeniach kulturalnych i sportowych minionego weekendu. Dzisiejsze wydanie informacji zaczynamy od uśmiechu, a ściślej mówiąc od Orderu Uśmiechu. To niecodzienne międzynarodowe wyróżnienie przyznawane jest za działania przynoszące radość dzieciom. Dziś obchodzimy Światowy Dzień Orderu Uśmiechu.
Andrzej Grabowski jest jednym z kawalerów Orderu Uśmiechu. Pisarz i poeta świetnie porusza się po świecie dziecięcej wyobraźni i wywołuje uśmiech na dziecięcych twarzach.
W tym gronie kawalerów Orderu Uśmiechu znajduje się wiele pięknych, cudownych, wspaniałych ludzi. Myślę, że dobrze jest przynależeć do takiej rodziny. W moim przypadku to 18 lat temu miałem tą przyjemność, że w Rabce, w mieście Dzieci Świata, w centrum, gdzie znajduje się piękny amfiteatr, otrzymywałem ten Order Uśmiechu na Światowym Zlocie Kawalerów Orderu Uśmiechu.
Śmiać powinni się nie tylko mali, ale i duzi, bo śmiech to zdrowie, a powiedzenie to ma uzasadnienie medyczne.
Jest kilka takich reakcji, które zachodzą w naszym organizmie pod wpływem śmiechu. Jedna z nich, myślę, że powszechnie znana, to jest produkcja odpowiednich związków chemicznych, tak zwanych endorfin, które wywołują u nas poczucie szczęścia, radości, dają nam możliwość zadowolenia i pobudzają nas do działania.
Śmiech to relaks, niesie korzyści dla zdrowia, a dodatkowo pozwala spalać kalorie. Czy piotrkowianie wiedzą, jakie korzyści niesie śmiech?
Zdrowie.
Najlepsze korzyści chyba. Jak człowiek uśmiechnięty, to i wiadomo, że jest dobrze.
Zdrowie, jest się szczęśliwym i uśmiechniętym, no i tak pozytywnie, a tak jak jest smutnym, no to tak dziwnie trochę.
No przede wszystkim życiowe, ale także zdrowotne, gdyż każdy uśmiech wydłuża nasze życie.
No nie wiem, no jestem wesoła, tak.
Co powoduje ten uśmiech na naszych twarzach?
Jak są dzieci zdrowi, jak rodzina jest w pełni zadowolona ze wszystkiego.
No trzeba się cieszyć ze szczęścia i w ogóle, bo jak się jest smutnym, to jest bardzo źle.
Bo albo to się dostanie dobrą ocenę w szkole, a to się dowie, że ktoś się urodził.
A jakieś wygłupy klasowe w szkole na przykład. Rozmowa z kolegami zwykła. Jakieś żarty.
A czy Polacy to pogodny naród?
Tak, bardzo.
O, trudne pytanie.
Nie wiem, myślę, że zależy od każdego człowieka.
No właśnie do Holendrów, którzy podobno są najbardziej zadowoleni z życia. Trochę nam jeszcze brakuje, no ale <laughs> tak jak mówię, no, krok do przodu, no i myślę, że będzie coraz lepiej.
Zależy z której strony. <laughs> No bo tak z jednej to w sumie tak uśmiechnięty, a z drugiej to nie.
Ciężko jest to, myślę, żeby znaleźć jakąś taką grupkę pogodnych ludzi.
Jestem tego zdania, że trzeba no, podchodzić do życia pozytywnie i jestem <laughs> oceniany jako no, człowiek raczej się uśmiechający i tego no, piotrkowianinom życzę.
Niech dźwięczy, męczy, aż do zadyszki śmiechu mi trzeba przede wszystkim. Niech się zatrzęsą od śmiechu ściany, niechaj na zawsze będę nim pijany.
Nic, tylko się uśmiechać. Zmieniamy temat. Wprawdzie upały już za nami, a wtedy najczęściej myślimy o wodzie, ale woda, drodzy Państwo, potrzebna jest nam cały rok. Coraz częściej słyszy się głosy zachęcające do tego, aby pić wodę prosto z kranu. Czy to bezpieczne? Czy w Piotrkowie można pić kranówkę prosto z domowego kranu? My zapytaliśmy mieszkańców miasta, co sądzą o wodzie.
Trudno mi powiedzieć, bo ja nie piję w ogóle wody.
Ja szczerze, no nie smakuje mi woda w Piotrkowie.
Czysta, czysta jest bardzo i nawet smaczna. Nie śmierdzi niczym. Ja jestem bardzo uczulona na wszelkiego rodzaju zapachy, a ta jest dobra.
Mieszkam na Wyzwolenia, jest czysta. Także nie narzekam na wodę.
Jest za dużo chloru, bo osadza się dużo kamienia. To mogę powiedzieć.
W piotrkowskiej kranówce chloru nie ma, są za to zdrowe minerały, zapewnia kierownik stacji uzdatniania wody Szczekanica.
Woda w Piotrkowie spełnia wszystkie normy, zarówno europejskie, jak i światowe. Nie musimy się obawiać, wszystkie badania są wykonywane na bieżąco, nie stwierdzamy żadnych przekroczeń. A mogę powiedzieć, że normy i parametry, które uzyskujemy, są dużo niższe niż określone w rozporządzeniu.
Aby woda była zdrowa, a przede wszystkim czysta, potrzebne są specjalne technologie do jej uzdatniania. Czystość piotrkowskiej kranówki jest dokładnie sprawdzana.
Podzielony jest ten monitoring na monitoring kontrolny i przeglądowy. Monitoring kontrolny, gdzie badamy troszkę mniej parametrów, ale raz na jakiś czas musimy zbadać, zrobić monitoring przeglądowy, gdzie tych parametrów jest naprawdę dużo, jest to ponad 50 parametrów.
Picie wody z kranu jest nie tylko zdrowe, ale przede wszystkim oszczędne i ekologiczne. Mniej plastikowych butelek w koszu chroni środowisko i portfel.
Najnowsze trendy w modzie można było obejrzeć w piątkowy wieczór w Miejskim Ośrodku Kultury, gdzie odbywał się wieczór mody i tańca. W tym samym czasie na dziedzińcu kościoła ewangelicko-augsburskiego zagrał Kasztelania Swing Band.
Jesienne trendy w modzie damskiej i męskiej co roku od 5 lat można zobaczyć podczas piotrkowskiej imprezy modowej promującej lokalnych przedsiębiorców zajmujących się sprzedażą konfekcji damskiej i męskiej. To jest też moment dla piotrkowskiej młodzieży, by sprawdzić się w roli modelki czy modela.
A stres jest?
Lekki jest, ale to zależy od ilości osób na widowni, tak? Jeżeli będzie mało osób, myślę, że to będzie jakoś przeżyć, ale jeżeli dużo osób przyjdzie, myślę, że będzie odczuwalny stres.
Czego najbardziej się boimy?
No właśnie publiczności. Bo ja się potknę i no wiadomo.
Nie, obaw przed tłumem na pewno nie mam. Nie, nie ma obaw.
A przed parkietem, że będzie zdradliwy?
Trochę tak, trochę tak, trochę są obawy.
Ale impreza to nie tylko kreowanie przyszłego wizerunku piotrkowian, to również promocja tańca. O stronę artystyczną tej imprezy zadbali tancerze z Młodzieżowego Teatru Tańca oraz Klubu Tańca Towarzyskiego. Organizatorem wydarzenia byli Piotrkowskie Towarzystwo Taneczne oraz Miejski Ośrodek Kultury. Na początku byli orkiestrą dętą przy OSP w Rozprzy, ale czas pokazał, że nie tylko paradne marsze im w muzycznym sercu grają. Poddali się młodej fali i zaczęli swingować.
Ludzie młodzi, którzy grają w orkiestrze, nie chcą grać. Akurat w Rozprzy, tam gdzie jesteśmy, nie chcieli grać orkiestry, muzyki orkiestry dętej. Więc zaproponowałem, że zagramy swinga. Swing to muzyka, którą grałem przez całe swoje życie zawodowe. Chwyciło. Jest orkiestra swingowa.
Czyli starsi muzycy, doświadczeni muzycy poddali się młodzieży.
No poddali się młodzieży. Młodość ma przyszłość.
Kasztelania Swing Band wykonuje muzykę przede wszystkim swingową, ale mają w swoim repertuarze również ballady jazzowe. Ich apetyt muzyczny nie ogranicza się wyłącznie do tych nurtów. Grają muzykę latynoamerykańską i musicalową. Niewiele osób wie, że tradycja piotrkowskiego browarnictwa sięga średniowiecza. Historia i smak tego niezwykłego trunku połączyły się w sobotniej grze miejskiej pod nazwą Brzeczka i Beczka. Można było przypuszczać, że taka tematyka przyciągnie pod Centrum Informacji Turystycznej miłośników tego trunku.
Smak, że tak powiem, chłód, orzeźwienie, które daje. Same przyjemności są z picia piwa.
Teraz browarnictwo też przeżywa taki trochę renesans, te wszystkie piwa regionalne, powstają piwiarnie w różnych miastach, także myślę, że jest to temat jak najbardziej na czasie w chwili obecnej. No wiadomo, że dobre piwo <laughs> jeszcze na koniec, można powiedzieć, sezonu letniego, to tym bardziej.
Połączeni w kilkuosobowe drużyny postanowili zmierzyć się z historią lokalnych browarów, a jak się okazało, jest ona bardzo rozległa i ciekawa.
W Piotrkowie bardzo, bo w sumie tam od XV wieku już nasi browarnicy byli i powiem szczerze, że jak przeczytałem te materiały na stronie CIT-u, to byłem trochę zaskoczony, bo nie przypuszczałem, że aż tylu było ich. Nawet 150 było momentami. Także w Piotrkowie 10% populacji, żeby browarnicy byli, to jest miasto browarem stojące.
Każda z drużyn miała przed sobą 5 zagadek do rozwiązania.
Jedne wymagały główkowania, wyszukiwania, inne były prawdziwą przyjemnością sobotniego popołudnia. I właśnie to zadanie bez trudu i z nieskrywaną przyjemnością rozwiązywały drużyny. Śladami piwnych browarów podążało 5 drużyn. Grę miejską zorganizowało Centrum Informacji Turystycznej. Europejskie Dni Dziedzictwa to największy europejski projekt społeczno-edukacyjny realizowany w krajach Unii Europejskiej, w tym również w Polsce. W ramach tego projektu w sobotę można było posłuchać muzyki dworskiej i pałacowej.
Gdzież indziej, jak nie w piotrkowskim zamku, ta muzyka mogła zabrzmieć najpiękniej. Repertuar sobotniego koncertu przeprowadził publiczność po dworach całej Europy, pokazując różnorodność muzyki dworskiej.
No, muzyka, która była z reguły pisana dla kogoś, dedykowana komuś, bardzo często dobrym pannom z dobrych domów, które grając, ucząc się danych utworów, po prostu wypełniały swój czas, a przy okazji miały możliwość popisania się przed licznie zgromadzoną publicznością w salonach.
Swoim kunsztem muzycznym przed piotrkowską publicznością popisywała się pianistka Teresa Kaban-Błazej.
Jest narzędziem dostarczającym informacji bodźcowych do mózgu, jest nośnikiem danych i historii, które się na nim rysują. Jednym słowem ciało jest tematem najnowszej wystawy w Ośrodku Działań Artystycznych. Natomiast od soboty w Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury można oglądać pracę piotrkowskich plastyków. Oglądając wystawę Układ Ciała można zobaczyć, jakie podejście do tematu cielesności człowieka prezentują młodzi artyści. Każdy z wybranych przez kurator wystawy Julię Kurek artystów sięga po różne sposoby definiowania tematu. Ciało staje się przetworzone w obiekty, malarstwo, wideoart i instalacje.
Wystawa była właśnie takim zapytaniem do artystów, czym dla nich jest ciało i jak oni postrzegają ciało. Czy to ciało bardziej przynależy do bytu, czy do natury, właśnie do natury, czy ciało traktują dość instrumentalnie. Także dałam właśnie dowolność artystom, żeby oni wypowiedzieli się na temat ciała. Część prac została przeze mnie wybrana do tej wystawy oczywiście, ale też znalazły się takie prace, które powstały specjalnie do tej wystawy.
Do projektu zostało zaproszonych 8 artystów: Michał Bałdyga, Romulo Banares, Iwona Demko, Agnieszka Gawęcka, Bartłomiej Jarmoliński, Małgorzata Kalinowska, Anna Sieradzka-Kubacka, Małgorzata Wielek-Mandrela. Podczas piątkowego wernisażu nie zabrakło sztuki akcji. W trakcie prezentacji wystawy pokazano 2 performensy dotyczące ciała, jego piękna, a także i ułomności.
Od soboty w Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury można oglądać prace piotrkowskich artystów. W sobotę zainaugurowano doroczne spotkania ze sztuką. Pierwsza wystawa to prace, które powstały podczas pleneru w Krzędowie.
Wystawa ta objechała już Polskę, już była wystawiana czterokrotnie. U nas w Piotrkowie jest po raz pierwszy i myślę, że takie tournée tych obrazów na naszej galerii kończymy.
Wystawa jest bardzo różnorodna, tak jak odmienne są style piotrkowskich malarzy. Artystyczny miszmasz w Galerii MOK można oglądać do 8 października. Podczas wernisażu wystawy losowano jeden z obrazów. Dochód z losowania przeznaczono na dzieci chore na mukowiscydozę.
Młodzi lekkoatleci z województwa łódzkiego rywalizowali na Stadionie Miejskim Concordia podczas pierwszego mitingu lekkoatletycznego zorganizowanego przez Klub Sportowy Polanik.
Zawodnicy startowali w skoku w dal, w skoku wzwyż, pchnięciu kulą oraz kilku konkurencjach biegowych. Nie wynik był najważniejszy, ale udział w imprezie. Głównym celem mitingu była popularyzacja królowej sportu, bo za taką uznawana jest lekkoatletyka. Gościem specjalnym był Szymon Ziółkowski, mistrz olimpijski w rzucie młotem z Sydney i dwukrotny mistrz świata.
Dzieciaki powinny widzieć, że ktoś się interesuje ich staraniami i jak tylko możliwe jest to, jak tylko czas na to pozwala, staram się jeździć po Polsce czy po moich rodzinnych stronach, czyli Wielkopolska, Poznań i wspierać dzieciaki w tych ich zmaganiach, bo jednak takie wsparcie, sam pamiętam, że bardzo przeżywałem moje pierwsze spotkanie z mistrzem olimpijskim, był to świętej pamięci Władysław Komar i potem 3 dni się śmiałem, że 3 dni ręki nie myłem po spotkaniu z mistrzem olimpijskim. Także zdaję sobie sprawę, że to jest wielkie przeżycie i dlatego jeżeli jest taka możliwość, staram się brać w tym udział.
Wśród nich są obiecujący zawodnicy. No mieliśmy wychowankę, wychowanka nasza osiągnęła sukces i zajęła czwarte miejsce, Ola Nowakowska na Mistrzostwach Świata Juniorów. Miejmy nadzieję, że uda nam się wyłuskać kolejnego takiego zawodnika.
Organizatorzy chcą, by miting stał się imprezą cykliczną, która na stałe wpisze się w kalendarz lekkoatletycznych mitingów.
A propos zmagań lekkoatletycznych, to już w najbliższą niedzielę będzie kolejna okazja do aktywnego spędzenia wolnego czasu. Na stadionie przy ulicy Żwirki zorganizowany będzie trybunalski bieg z Osirem. Początek godzina 10. 18 pojedynków obejrzeli kibice podczas pierwszej gali boksu zorganizowanej na Podklasztorzu w Sulejowie. Gościem specjalnym był mistrz olimpijski Jerzy Rybicki.
Takiej imprezy w naszym regionie nie było dawno, a uczestnicy i kibice zgodnie przyznali, że byli świadkami emocjonującego widowiska. W pięknej zabytkowej scenerii pięściarze walczyli o puchar starosty piotrkowskiego. Najlepszym bokserem imprezy został Damian Pokusa. Puchar otrzymał z rąk ostatniego polskiego mistrza olimpijskiego Jerzego Rybickiego, który złoty medal wywalczył w 1976 roku w Montrealu.
Moim zdaniem turniej bardzo udany. Dużo ludzi przyjechało, dużo zawodników. Walki też były na dobrym poziomie.
Bardzo dobry pomysł, żeby zorganizować tutaj turniej.
Bardzo fajna impreza na powietrzu, to wszystko jest dużo ludzi i cieszy, naprawdę te walki się cieszą naprawdę dużym takim powodzeniem i patrzę obserwacją, że i są bardzo ambitni zawodnicy, może jeszcze nie te umiejętności, co powinny mieć, bo jeszcze tam wielu, wielu do mistrzostwa brakuje, ale serca do walki na pewno nie.
Najlepszym technikiem imprezy wybrano walczącego w wadze ciężkiej Aleksandra Stawireja, a najlepszym zawodnikiem z województwa łódzkiego Dariusza Wilka. Najlepszym bokserem z okręgu piotrkowskiego został Robert Krasoń. Organizatorami gali boksu byli MUKS Widzew Łódź, Starostwo Powiatowe w Piotrkowie oraz Urząd Miasta w Sulejowie.
To był bardzo udany weekend dla piotrkowskich zespołów ligowych. Wygrały szczypiornistki, jak i szczypiorniści. Wysoką wygraną zanotowała także Polonia Piotrków. Więcej o tych sukcesach w środowym magazynie sportowym. Ja zachęcam Państwa do zaglądania na nasz facebookowy profil oraz stronę telewizjapiotrkow.pl. A już za chwilę na naszej antenie program Nasze Miasto, Nasze Sprawy. Ja dziękuję Państwu za dziś. Do widzenia.
Przez internet, tak przez tydzień mogli głosować piotrkowianie na projekty. W tegorocznym głosowaniu oddano łącznie 2113 głosów.
Zgodnie z regulaminem, przypomnę, głosować mógł każdy piotrkowianin powyżej 16 roku życia na jeden wybrany projekt z całego terenu miasta. Natomiast po podliczeniu wszystkich głosów zwycięskimi projektami były te, które uzyskały najwięcej poparcia w każdym z czterech rejonów Piotrkowa, na które zostało miasto podzielone. Druga edycja budżetu obywatelskiego, także ciągle się uczymy. W tym roku mieliśmy do czynienia wyłącznie z głosowaniem internetowym. W ubiegłym roku było to głosowanie zarówno w sposób tradycyjny, czyli głosując na kartach do głosowania, jak i w sposób internetowy. W tym roku już zdecydowaliśmy o tym, aby było to głosowanie wyłącznie internetowe. Mamy kolejne już doświadczenia, wiemy, co można usprawnić, wiemy, z czego być może zrezygnować. Dlatego też mamy nadzieję, że przyszłoroczna edycja Będzie cieszyła się jeszcze większym zainteresowaniem.
Który projekt był najpopularniejszy? W pierwszym rejonie wygrał Park Sportowy Wyzwolenie, miejska przestrzeń sportu, rekreacji i wypoczynku dla różnych grup wiekowych, promująca aktywny i zdrowy tryb życia, połączony z integracją społeczną. Ten projekt otrzymał 194 głosy. W drugim rejonie zrealizowany zostanie projekt Modernizacja boiska przy Szkole Podstawowej nr 16. Tu oddano rekordową ilość głosów, 393, co stanowi ponad 18% wszystkich oddanych głosów na 22 projekty.
Drodzy Państwo, jak widzicie, tutaj teren jest mocno zdewastowany. Dlatego między innymi przystąpiliśmy do budżetu obywatelskiego, a takim inicjatorem i wielką inicjatywą wykazał się sekretarz Rady Rodziców, pan Tomasz Czapla, człowiek o wielkiej energii, który, że tak powiem, wszystkim zaszczepił właśnie pomysł, aby przystąpić do tego planu. Drodzy Państwo, przede wszystkim, żeby osiągnąć tak dobry wynik, no to trzeba dobrego nagłośnienia. Interesowała nas sprawa przede wszystkim ościennych szkół, które nam tutaj pomogą, jak również osiedla Jagiellońska, jak również przedszkola, bo z tego przedszkola, które jest za nami, jest również w przyszłości dużo absolwentów szesnastki. Tak jak powiedziałem, pierwsza rzecz, inicjatywa Rady Rodziców. Rodzice byli tutaj najważniejsi, ponieważ nie mamy dzieci, które mają powyżej 16 lat, w związku z tym musieliśmy głośno sprawę przedstawić rodzicom. To po pierwsze. Po drugie, zwróciłem się z dużą prośbą do dyrektora pierwszego liceum i tu znowu ukłony dla pana Henryka Michalskiego, dyrektora szkoły, który osobiście przedstawił mi, na bieżąco relacjonował sytuację, gdzie bezpośrednio klasy z Chrobrego chodziły do Urzędu Miasta i głosowały. Klas tych było 8, więc po moim przeliczeniu dosyć potężna liczba głosów zarówno rodziców, jak również młodzieży.
W trzecim rejonie wygrało boisko wielofunkcyjne przy Szkole Podstawowej nr 13. Ta propozycja uzyskała 132 głosy. W czwartym rejonie też zwyciężyło boisko, a ściślej rozbudowa boiska i wzbogacenie jego infrastruktury przy trzecim liceum ogólnokształcącym. Projekt uzyskał 128 głosów.
Chętnie wzięliście udział w tym głosowaniu?
Oczywiście, bardzo chętnie. Wszyscy głosowali i mamy nadzieję, że coś z tego wyjdzie.
Wygraliście.
Wygraliśmy? No, <laughs> to dobrze, dobrze wiedzieć.
No, chodziliśmy wszyscy, byliśmy zaangażowani, koleżanka jedna, druga, która jeszcze z nami pracuje, pani dyrekcja szkoły i młodzież. No cieszymy się bardzo, naprawdę. No ja myślę, że na zakończenie swojej kariery, to jeszcze parę lat mi zostało, jeszcze myślę, że doczekam tego, bo pracuję, tak jak mówię, tu 30 lat w tej szkole, jestem też absolwentem tej szkoły, moje dzieci kończyły tutaj.
Projekt przyszedł, że tak powiem, z mojego osiedla, gdzie mieszkam, czyli z osiedla Mickiewicza, gdzie w zeszłym roku wygrał projekt na budowę placu zabaw na cyklodromie. I tak kroczek po kroczku doszliśmy do wniosku, że chyba potrzebne jest to, z czym wystąpiliśmy. No i się udało.
Jaki jest wasz pomysł na to boisko?
Przede wszystkim No cóż, no tutaj wiele, wiele rzeczy ma powstać, tak planowaliśmy.
Co tu ma powstać?
Planowaliśmy kostkę przy wjeździe na boisko, ażeby położyć, tak. Planowaliśmy budowę boiska do piłki siatkowej, dwóch boisk do badmintona. Cóż jeszcze?
Siłownia zewnętrzna.
Siłownia zewnętrzna, tak, ażeby również korzystać mogli tutaj mieszkańcy pobliskiego osiedla, oprócz naszych uczniów.
Wszyscy wiemy, że ten wysiłek fizyczny i zainteresowanie młodzieży sportem jest bardzo istotne dla ich zdrowia, ale żeby to robić, to trzeba mieć do tego obiekt. Nasza sala gimnastyczna jest mała, więc i tak musimy wychodzić na ten obiekt, który jest na zewnątrz i brakuje nam tych boisk, bo nie tylko chcemy grać w piłkę nożną, bo to chłopcy lubią najbardziej, czy w koszykówkę, ale chcemy grać także w badmintona albo w piłkę siatkową, a do tego trzeba przystosować nasze boiska i o to prosiliśmy.
I dzięki budżetowi można to zrobić, sfinansować w inny sposób.
Tak, na inne źródło finansowania moglibyśmy liczyć, ale chyba byśmy musieli dużo dłużej poczekać. Bardzo jesteśmy szczęśliwi.
Wybrane podczas głosowania projekty teraz czekają na realizację.
Po prostu te inwestycje zostaną wpisane do budżetu, a radni po prostu będą głosowali nad en bloc, nad budżetem miasta.
Kiedy czas na ich realizację?
Zgodnie z zapisami w roku 2016, z zapisami regulaminu w roku 2016, ale należy pamiętać, że te projekty, które wygrały, są to bardzo duże projekty, które należy najpierw przygotować, czyli przygotować pełną dokumentację, pozwolenie na budowę, później pozwolenie na ich eksploatację, więc ten termin może się wydłużyć.
Z danych wynika, że najwięcej głosów oddały kobiety 56,79%. Najwięcej głosów oddali piotrkowianie w wieku pomiędzy 25 a 50 rokiem życia. Było to 1055 głosów. Przypomnijmy, w ubiegłym roku w boju wygrały projekty w rejonie pierwszym cyklodrom, plac rozrywki dla dorosłych i dzieci. W rejonie drugim osiedlowy kącik rekreacyjno-zabawowy dla dużych i małych. W rejonie trzecim modernizacja nawierzchni drogi dojazdowej do ulicy Wroniej do bloków numer 43 i 47 oraz parkingu, budowa parkingu przy bloku numer 43, budowa chodnika oraz przekładka chodnika, a także naprawa ciągu pieszego przy ulicy Poprzecznej. I w rejonie czwartym modernizacja boiska przy szkole podstawowej numer 2. Część z projektów jest już w realizacji.